I trochę wam przemycę tych nazw i trochę wam opowiem o tym, co może być talentem na własnym przykładzie, bo tak mi będzie najprościej i moi klienci, z którymi pracuję od ośmiu lat, nie będą mieli pretensji, że Iza najpierw z nami pracuje, cacy pięknie, a potem jedzie do Nowego Sącza i o nas opowiada. Moim pierwszym talentem jest odpowiedzialność. A to oznacza, że jak wyjeżdżałam dzisiaj z Lemon Spa do was, to dwa razy w trakcie obiadu sprawdziłam, ile minut mi to zajmie. Miałam wyliczone wszystko. Zjedzenie obiadu, przebranie się i przyjechanie do was. No i wyjechałam i cały czas pokazywało czterdzieści minut. A jak dojechałam do takiego miejsca, które pewnie znacie, że musiałam się wbić w korek, żeby w ogóle z podporządkowanej tam wjechać, to im dłużej jechałam, tym dalej do was miałam. I wtedy, wiecie co się dzieje, jak ktoś ma odpowiedzialność? Miałam być na wpół do. Nawet dołożyłam jeszcze pięć minut, gdyby coś się wydarzyło. Ale nie zdążę. I oni tam czekają, a przecież mieliśmy się tutaj okablować i rozłożyć. Ja muszę tą łyżeczkę, tą chochlę wyłożyć. Puf, puf, puf. Odpowiedzialność. Wali we mnie. Nie moja wina. To ten korek. Ja zrobiłam wszystko, ale puf, puf, serce wali, wiecie, coraz tętno dwieście na dwieście. Wtedy sobie przypomniałam, droga odpowiedzialności. Większy kłopot mają organizatorzy. <laughs> Jeśli ja nie dotrę, wszyscy i tak poczekają. I zeszło. Ale dzisiaj już to umiem robić. A kiedyś brałam na siebie za dużo. Miałam sto czapek na głowie, brałam sto pierwszą i mówiłam, dam radę, daj to mnie. Wiecie, ten, kto, ten z was, kto ma nat- naturalnie odpowiedzialność w talentach, to gdzie się nie pojawi w nowym środowisku, zaraz go chcą robić prezesem. Macie tak? Albo drużynową, albo harcerką, taką główną, albo kimś takim. Bo to tak jest, bo ten talent po prostu, on się wybija przed szereg i mówi, weź mnie, jestem najlepszy. No nie mówi jestem najlepszy, tylko weź mnie, ja się tym zajmę, ja się tym zajmę. Ja pojechałam kiedyś na spotkanie Stowarzyszenia Sąsiedzkiego Stara Miłosna i powiedziałam, mam trójkę dzieci i dużo wolnego czasu, czym mogłabym się zająć? To ten talent.
Jak odkryć swoje talenty? Jak wspierać dzieci w rozwijaniu ich pasji na co dzień? Książka Izabeli Antosiewicz. Talenty. Odkryj, rozwiń, zbierz owoce. Sprawdź na w w w kropka r t c k kropka p l ukośnik sklep.
Nazywam się Iza Antosiewicz i od ośmiu lat przychodzę do człowieka, pojedynczego człowieka i mówię mu, że jest wyjątkowy i niezwykle potrzebny.